Dzisiaj mieliśmy bardzo krótkie rozpoczęcie rajdu, prolog na takim, takiej wielkiej plaży, miejscami twardej, miejscami miękkiej. Zaledwie kilka minut jazdy, bardzo podobnej do polskiego enduro, przyjemnej, szybkiej, z różnym profilem zakrętów. Przyjechałem piąty, piąty wśród kładów i piąty w generalce, bo kłady dzisiaj były jakoś dziwnie szybsze od motocykli na tym odcinku, chociaż myślę, że w tym jest jakaś, jakaś zagadka, pewnie się jutro wyjaśni. Jestem zadowolony, bo zrobiłem pierwsze kilometry kładem, który teraz będzie poprawiony do jutrzejszego startu. No i kładem, który był dla mnie zupełną nowością, bo ma niezależne zawieszenie wszystkich czterech kół. Jest to Honda siedemset X X. Zupełnie nowa przygoda, nowa historia, dlatego myślę, że te pierwsze dni teraz to będzie takie poznawanie sprzętu, z czego się cieszę, bo wiele osób fachowych w branży twierdziło, że do długodystansowych wyścigów Honda jest bardzo dobra, że ta siedemset X X dzięki niezależnemu zawieszeniu tylnych kół będzie wygodniejsza, mniej męcząca. Przyjdzie to w najbliższych dniach sprawdzić. Spodziewamy się, że na pustyni będzie bardzo gorąco i bardzo wietrznie. Ostrzegano nas, że mogą być deszcze i burze piaskowe, także szykuje się bardzo ciekawy dzień i bardzo ciekawy rajd od jutra rana począwszy. Zapraszam na blog rajdu Abu Dhabi Desert Challenge, pierwszej eliminacji Mistrzostw Świata i Pucharu Świata. Rafał Sonik, A T V Polska.